Covidoki spod Babiej Góry. Księżyc wzeszedł już nad Gorcami, ale my szukamy Tatr. O, tu na prawo już ta pierwsza górka to Tatry Bielskie, a te wyższe góry na prawo to już Tatry Wysokie. Już widać po prawej czerwone wierchy, czyli będą Tatry Zachodnie teraz. Ta nasza część, a teraz słowacka część z Salatynami, Siwy Wierch. A tam dalej w głębi właśnie Niżne Tatry, które będziemy oglądać na panoramkach, na zbliżeniach. Na prawo wystaje Wielki Chocz, na prawo od Wielkiego Chocza znane nam już góry w Wielkiej Fatrze, daleko, daleko od nas. Potem bliżej nas Magura Orawska i jeszcze na prawo ostatnie, na początku oglądane piękne góry w Małej Fatrze, Mała Fatra i słynny Wielki Rozsutec w Małej Fatrze.